Witam Was z Duisburga, a za mną wejście na Street Food Festival, a to oznacza, że będziemy dzisiaj próbować ulicznego jedzenia. Zapraszam do oglądania. Street Food Festival w Duisburgu jest jednym z najstarszych i największych festiwali street foodowych w Niemczech. I co ciekawe, oni organizują ten festiwal od 2014 roku, co oznacza, że w tym roku mamy 10. jubileuszowy rok. No i przez ten czas organizatorzy zorganizowali przez te 10 lat już 160 festiwali. A to ze względu na to, że ten festiwal nie odbywa się tylko w Duisburgu, on odbywa się lub odbył się do tej pory w 25 różnych miastach. Są tutaj oczywiście największe miasta, takie jak Kolonia, jak Düsseldorf, jak Mainz, ale właśnie jest też czasami w mniejszych miastach, na mniejszych lokacjach, jak właśnie dzisiaj w Duisburgu. Przez te 10 lat na tych wszystkich 160 festiwalach, które oni zorganizowali, mieli ponad 600 wystawców, także jest to naprawdę, naprawdę spora ilość. Oprócz tego, że mamy dużo jedzenia, mamy też muzykę live, właśnie tutaj za nami jest DJ, jest naprawdę bardzo głośno, jest tutaj naprawdę sporo ludzi. Ja myślałem, że tych ludzi będzie tutaj trochę mniej, no ale mamy długi weekend w Niemczech. My tutaj przyjechaliśmy, jest niedziela, godzina 13 i dlatego ja myślałem, że raczej ludzie zjadą się wieczorem, a tutaj jest naprawdę, naprawdę bardzo pełno. Oprócz tego, że organizatorzy organizują właśnie co roku w kilkunastu miastach w Niemczech ten festiwal, to zajmują się także cateringiem. Działa to na takiej zasadzie, że po prostu z listy food trucków, które z nimi współpracują, możemy sobie wybrać jakiś, no i oni się tym wszystkim zajmą, oni się zajmą całą organizacją tego, żeby ten food truck przyjechał na naszą imprezę i zrobił catering taki, jaki chcemy. Na tegorocznej edycji w Duisburgu mamy 36 różnych food trucków, bądź też różnych bud, bo to nie są tylko food trucki. Jak widzieliście, mamy też tutaj dużą, nawet nie wiem, czy większość nie jest po prostu takimi namiotami, które się tutaj stacjonarnie rozbiły po to, żeby serwować nam ich jedzenie. Także 36 wystawców, jest to naprawdę bardzo spory festiwal. No i oczywiście nie damy rady tutaj wszystkiego skosztować, ale spróbujemy wybrać najlepsze kąski, żeby wam je pokazać. Organizatorzy festiwalu organizują też na każdej edycji konkurs na najlepszy street food. No i jak zagłosować? Jest to bardzo proste. Robimy zdjęcie food trucka bądź też właśnie tego namiotu, tego dostawcy, od którego jedzenie nam najbardziej smakowało. No i postujemy te zdjęcie jako post na Instagramie z hashtagiem Street Food Festival.
No i po festiwalu organizatorzy analizują to, których zdjęć było najwięcej, znaczy zdjęć którego dostawcy było najwięcej i na tej podstawie jest wyłaniany zwycięzca danego festiwalu, czyli najlepszy street food w danym miejscu. I to tyle tytułem wstępu. My teraz idziemy szukać jakiegoś jedzenia. Jest tutaj naprawdę bardzo głośno, dlatego mam nadzieję, że dźwięk z tego filmu będzie się nadawał do użycia. A tak jak już mówiłem przed chwilą, my idziemy teraz szukać jakiegoś dobrego jedzenia. Pierwsza budka, pierwsze jedzenie, które będziemy dzisiaj testować, jest z tej budki za mną, nazywa się ona Pitis i serwują oni tutaj taki miks indyjskiej i indonezyjskiej kuchni. Mieliśmy do wyboru m.in. butter chickena, mieliśmy różne rodzaje samosy, no i my zdecydowaliśmy się tutaj na start wziąć właśnie samosę, która została wypełniona ziemniakami i jest podana ze słodko-kwaśnym sosem curry i do tego jeszcze taki śmietanowy sos miętowy. Czekamy na nasze zamówienie i zaraz skosztujemy, jak smakuje. Dostaliśmy naszą samosę naprawdę bardzo szybko, one już były tutaj gotowe, pani je tylko wrzuciła na talerz, zalała tymi sosami, na talerz, na tackę papierową zalała tymi sosami, no i one w zasadzie już były gotowe. Tak mniej więcej się prezentują. No i mamy tutaj, tak jak właśnie mówiłem, sos chili mango i jeszcze taki śmietanowo-ziołowy. No i skosztujmy. O, naprawdę zajebiste. Już się oczywiście uwaliłem tym sosem, ale to normalka w sumie. Co do tego smaku, naprawdę przepyszne. Ten środek, te wypełnienie jest super, bardzo mocno doprawione. Naprawdę czuć tutaj dużo różnych przypraw. Naprawdę super. Skosztowałem kawałka z tym sosem chili mango. Teraz zamoczę to w tym białym sosie śmietanowo-miętowym. Naprawdę spoko, jak na wejście tutaj, naprawdę fajna propozycja. A jeszcze co do ceny, ile zapłaciliśmy za to? 4 sztuki tej samosy kosztowały 8 euro. No i moja ocena, ja bym dał tutaj takie 8 na 10, naprawdę bardzo fajnie zrobiona samosa. Po naszej samosie przyszedł czas na trochę ochłodzenia, orzeźwienia, to znaczy na piwko. No i udało nam się znaleźć bardzo fajną budę, która sprzedaje kraftowe piwo. Mieli naprawdę dość spory wybór tego piwa. Ja nie wymienię teraz wszystkich, które można było tam kupić, bo po prostu nie jestem jakimś znawcą tego i to też dla mnie jest pewnego rodzaju, może nie nowość, no ale rzecz, której dziennie, której na co dzień nie próbuję. No ale wybraliśmy jedno piwo miodowe i jedno API. No i muszę przyznać, że te miodowe piwo naprawdę całkiem dobre. Tak się prezentuje butelka.
Staniemy sobie teraz, wypijemy nasze piwko i idziemy szukać dalej jakiegoś dobrego jedzenia. Kolejna propozycja, której będziemy dzisiaj kosztować, to Bacon Bomb Burger i on jest właśnie z tej budy, która jest za mną. Jest to po prostu kawałek mięsa, który został przygotowywany tutaj w tym smokerze, który stoi zaraz obok. Oni to nazywają burgerem, to nie jest klasyczny burger, bo tak jak mówię, to nie jest po prostu mielone mięso, tylko kawałek mięsa grillowanego właśnie w tym smokerze, który tutaj mamy, i oni go wkładają po prostu do bułki. My się zdecydowaliśmy na opcję klasyczną, cena to 11 euro, no i czekamy na nasze zamówienie i będziemy zaraz próbować. Mamy nasze zamówienie, mamy naszego burgera, tak jak mówiłem wcześniej, to jest właśnie kawałek takiego mięsa, który został przygotowany w tym dużym smokerze, no i on jest po prostu w bułce. Z tego co widzę, taka klasyczna bułka hamburgerowa mleczna. No i do tego tutaj mamy sałatkę i chyba to jest po prostu śmietana. A i na górze widzę jeszcze jest jakiś pomarańczowy sos, to pewnie będzie ketchup. No i teraz najważniejsze, skosztujmy go. A więc tak, mięso na pewno bardzo soczyste, czuć ten taki dymny smak tego smokera. Dobrze doprawione. Ono jest w środku, z tego co widzę, jest zrobione na medium, także to też trafia przynajmniej w mój gust. Na pewno nie będzie to opcja dla ludzi, którzy wolą raczej mięso well done. Ale teraz tak, jeśli chodzi o bułkę. Bułka jest po prostu zimna, ta bułka hamburgerowa została przekrojona, no i po prostu został w nią włożony ten ciepły kotlet, to ciepłe mięso. Dlatego myślę, że ta bułka byłaby dużo lepsza, jeżeli ona by była troszkę podgrillowana. Ale tak ogólnie to mięso wyciąga nawet tutaj tą zimną bułkę. I nie jest źle, nie jest źle. Jeżeli miałbym to ocenić, myślę, że dla mnie to jest taka szóstka. Jest to spoko propozycja, ale na pewno bym tego nie powtórzył. Fajnie, że fajnie można to sobie raz właśnie skosztować, ale też nic nadzwyczajnego. Nas tutaj przyciągnęło to, że widzieliśmy ten duży smoker i właśnie myśleliśmy, że to będzie naprawdę super rzecz, a jest średnio, powiedziałbym, no 6 na 10 według mnie. Dojemy naszego burgera i idziemy szukać dalej. Kolejny przystanek na naszej drodze to Frigers Tigers, które znajduje się właśnie za mną. I jest to coś w stylu hamburgera, z tym, że tutaj te wołowe mięso jest smażone w cieście drożdżowym na głębokim tłuszczu z różnymi dodatkami, które możemy sobie wybrać. Są tutaj trzy opcje do wyboru. Był klasyk, był chili cheese, jeszcze jakiś jeden, już teraz nie pamiętam, możecie zobaczyć sobie na przebitkach. Ja się zdecydowałem tutaj na tą opcję chili cheese i ona kosztuje 10 euro. Czekamy na nasze zamówienie i zaraz będziemy kosztować, jak to smakuje. Mamy już naszego fryburgera, wygląda naprawdę, naprawdę całkiem fajnie. Tak jak już mówiłem wcześniej, to mięso jest smażone, po prostu ten patty jest usmażony. Oni go pakują w te ciasto drożdżowe i później na głęboki tłuszcz.
Z tego, co widzę, fajnie, bo mięso jest medium, nie jest właśnie well done i to jest to, co ja lubię, ale to są indywidualne preferencje. Tak on tutaj mniej więcej wygląda. Oni go już rozkroili na pół, dostajemy go właśnie rozkrojonego. No i skosztujmy, jak smakuje. A więc tak, ciasto jest kruche i naprawdę delikatne. Jestem dużym fanem tego ciasta, jest naprawdę, naprawdę dobre. Do tego ja zamówiłem tutaj tą wersję chili cheese. No i to mięso, oprócz tego mięsa mamy właśnie w środku taki sos serowo-chili i on jest naprawdę ostry. Widzę tutaj też paprykę i kolendrę. Smakuje to naprawdę całkiem dobrze. To mięso jest też jak dla mnie wysmażone w punkt. To jest jak na razie według mnie najlepsza propozycja z tych, które tutaj próbowaliśmy. Biorę się za jedzenie do końca, żeby mi to nie wystygło i idziemy szukać dalej. Freiburger zjedzony, Jezus Maria, jaki on był ostry. Ja naprawdę lubię ostre rzeczy, ale to, jaki ostry był ten Freiburger, to jest po prostu masakra. Normalnie czuję cały czas, jak mnie wypala usta. Ale nie włączyłem się z tego powodu, włączyłem się z tego powodu, że zapomniałem wam powiedzieć, jak oceniam tego Freiburgera i w sumie dobrze, że będę go oceniał dopiero po tym, jak go zjadłem całego. Dla mnie to jest takie 9,5 na 10, naprawdę super propozycja i jeżeli uda nam się jeszcze kiedykolwiek znaleźć je na jakimkolwiek festiwalu, to na pewno będziemy je zamawiać. Kolejna rzecz, którą będziemy kosztować, pochodzi z food trucka Israeli Food i jest to Manakesh. To znaczy marynowany seitan podany na takim placku pszennym z sałatką. Mamy tutaj sałatę lodową, pomidory, ogórki, ser feta, karmelizowaną cebulkę i to wszystko jest polane sosem curry mango. Spróbujmy, jak to smakuje. Niestety bardzo nam się tutaj rozpadało i dlatego musieliśmy się schować przed deszczem. Spróbujmy, jak to smakuje.
Kuskus też jest.
Bardzo fajne połączenie smaków. Ten seitan jest naprawdę bardzo dobry, muszę przyznać. To wszystko jest zalane tym sosem curry mango i fajnie się to ze sobą komponuje. Do tego ta feta, karmelizowana cebulka. Jest to całkiem fajna propozycja. No, jest to propozycja wegańska. Nie mamy tutaj mięsa, zamiast mięsa mamy po prostu seitan. Ja nie jestem jakimś super wielkim fanem wegańskiego jedzenia, ale też nie jestem przeciwnikiem. I muszę przyznać, że smakuje to całkiem nieźle. Ale jeżeli miałbym to ocenić, to jest to dla mnie takie 7 na 10, czyli trochę powyżej średniej. Nie jest to na pewno rzecz, po którą sięgałbym cały czas, to na pewno nie, to wykluczam.
Ale jako taki mały przerywnik właśnie od mięsnych dań, całkiem spoko rzecz. Kolejny przystanek, kolejne rzeczy, które będziemy jedli, są z tego food trucka za mną. Ten food truck nazywa się Snack Wunder, to znaczy cudowne snaki. I co oni serwują? Serwują rzecz, której jeszcze nigdy w życiu nie widziałem. Oni serwują gofry zrobione ze słodkich ziemniaków z różnymi dodatkami. Mieliśmy tutaj wersję toskańską, mieliśmy wersję grecką, mieliśmy wersję włoską, na którą my właśnie się zdecydowaliśmy. No i na tej wersji włoskiej, na którą my się zdecydowaliśmy, mamy takie dodatki jak pesto, rucola, mozzarella. Z tego co widziałem, z tego co dobrze pamiętam, to chyba też prażone orzeszki, ale to zaraz się przekonamy. Cena takiego gofra ze słodkich ziemniaków w tej wersji włoskiej, którą my zamówiliśmy, to 9 euro. Złożyłem zamówienie i czekamy na odbiór i zaraz będziemy próbować. Mamy naszego gofra. Bardzo jestem ciekawy smaku tego, no bo to jest rzecz, której naprawdę jeszcze nigdy nie widziałem. Gofer zrobiony ze słodkich ziemniaków, to znaczy z batatów. No i tak jak już mówiłem przed chwilą, my zdecydowaliśmy się na tą wersję włoską i mamy na niej rukolę, mamy ricottę, mamy mozzarellę, mamy pomidory, mamy pesto, mamy pestki słonecznika i to wszystko jest zalane jeszcze na górze balsamico. Wygląda to naprawdę ciekawie. Spróbujmy zatem, jak to smakuje. To są po prostu zmiażdżone słodkie ziemniaki, taka papka z nich zrobiona i to jest wszystko usmażone w gofrownicy. No i muszę tutaj przyznać po pierwszym gryzie, że jest to strasznie mdłe. Nawet jeżeli weźmiemy właśnie gryza z bardzo dużą ilością tych dodatków, które tutaj mamy, one nie są w stanie po prostu przebić tego mdłego smaku tego gofra. No nie jest to jakaś dobra pozycja. Szczerze mówiąc, to jak stałem tam i patrzyłem na to, myślałem, że to będzie coś super, coś naprawdę wyjątkowego, jednorazowego, ale muszę przyznać, że jest to najgorsze, co dzisiaj tutaj jedliśmy. No i myślę, że jakbym miał to ocenić, no to jest to dla mnie takie 2 na 10. No nie jest to 1, ze względu na to, że te dodatki, które tutaj są, są bardzo dobre. Ten ocet balsamiczny bardzo dobry, dobra, świeża rukola, pomidory też całkiem niezłe. Ale to po prostu nie pasuje w połączeniu z tym gofrem ze słodkich ziemniaków. No nie jest to na pewno propozycja dla mnie i tutaj ode mnie, tak jak mówiłem, 2 na 10, jeżeli chodzi o ocenę. Ostatnia rzecz, jakiej będziemy dzisiaj próbować, jest z food trucka, który się nazywa Posh i oni serwują tutaj sztrudle w najróżniejszych wydaniach. My zamówiliśmy dwa różne. Wzięliśmy jednego z ciemną czekoladą i na górze tutaj mamy taką truskawkę. I drugi taki bardziej klasyczny jest z jabłkami i z cynamonem. Są one bardzo duże z tego co widzę.
Ich cena to ten z ciemną czekoladą kosztował 8,50, ten z jabłkiem i z cynamonem kosztował też 8,50. No ale najważniejsze jest oczywiście, jak one smakują. Spróbuję się teraz za to zabrać, bo są one naprawdę bardzo duże. Nie wiem, jak się tutaj za to wziąć. Spróbuję po prostu odkroić kawałek. A więc tak, ja skosztowałem najpierw tego z jabłkiem i z cynamonem. To jest po prostu przepyszne. Jest to takie kruche ciasto, podobne do tego ciasta, z którego przyrządza się baklawę. I w środku ten sztrudel jest po prostu cały wypełniony tym dodatkiem, który zamówiliśmy. To nie jest tak, że on jest tylko z góry. On jest po prostu aż do samego spodu w tym sztruclu. No to po prostu przepyszne. Nie jest to za słodkie. Jest naprawdę bardzo dużo tego wypełnienia. No coś cudownego. Ten z jabłkiem jak na razie przepyszny. Skosztuję teraz tego drugiego z ciemną czekoladą. Ten z ciemną czekoladą też bardzo dobry. Dokładnie to samo, co mieliśmy w tamtym. Te nadzienie jest po prostu aż do samego końca w tym kawałku tego ciasta. Jest go bardzo dużo. Tutaj mamy ten taki mały twist tej ciemnej czekolady, która jest gorzka i redukuje jeszcze bardziej tą słodycz tego ciasta, która jest niewielka, ale jest to taki fajny dodatek tutaj, taka fajna dodatkowa rzecz, która nadaje właśnie takiego dodatkowego kiku. Również bardzo dobry kawałek ciasta, kawałek sztrudla według mnie, ale jednak tutaj moim zwycięzcą jest ten klasyczny kawałek z jabłkami i z cynamonem. No i jeszcze ocena tych sztrudli, które tutaj mieliśmy. Ten, który był z jabłkami i z cynamonem, bądź też karmelem, bo tego nie dodałem, tam był jeszcze karmel na górze. Dla mnie to jest 10 na 10, a ten z ciemną czekoladą 8 na 10. Naprawdę zajebiste propozycje. Obydwie, ale tak jak mówię, dla mnie wygrywa ta z cynamonem i z karmelem. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy już naprawdę pełni pod korek. Skosztowaliśmy chyba 6 czy 7 rzeczy tutaj. I to jest naprawdę nasz maks, więc nie damy rady. No ale tak jak już mówiłem od początku, ja wiedziałem, że nie jesteśmy w stanie tutaj skosztować wszystkiego, co oni tutaj proponują, no bo 36 food trucków, come on, umówmy się, to jest niemożliwe. No i jakie są takie moje pierwsze wrażenia na gorąco? Jeżeli chodzi o sam festiwal, o organizację jego, naprawdę super. Naprawdę świetnie zorganizowany festiwal. Location jest też naprawdę przecudowne, bo to wszystko dzieje się tutaj w Landschaftsparku w Duisburgu, a jest to park, który powstał na terenach starej kopalni i tak jak widzieliście, właśnie mamy wszędzie tutaj dookoła te stare budynki, jakieś stare rurociągi i tego typu rzeczy i dlatego naprawdę ten festiwal Food trucków super tutaj pasuje. Także jeżeli chodzi o lokalizację, jest to naprawdę 10 na 10 dla mnie. Jeżeli chodzi o atmosferę na samym festiwalu, też naprawdę super. Jest to jeden z lepszych festiwali street foodowych, na których byliśmy i tutaj naprawdę bardzo duży props ode mnie za to. Jeżeli chodzi o jedzenie, to co próbowaliśmy, były rzeczy gorsze, były rzeczy lepsze. Wiadomo, tak to jest. Nie wszystko jest zawsze super. Czasami zdarza się właśnie, że mamy jakiegoś wystawcę, który po prostu serwuje coś, co nam nie smakuje. Ale to jest też każdego z nas osobista sprawa, subiektywna ocena. Jak dla mnie najgorsze były na pewno te gofry z batatów, z tych słodkich ziemniaków. Totalna porażka, totalne no-go dla mnie. Najlepsze, może podzielę to tutaj tą kategorię najlepsze na dwie podkategorie, bo jeżeli chodzi o wytrawne jedzenie, to najlepsze były dla mnie te freiburgery. To było coś przepysznego i tutaj zaraz właśnie zagłosujemy też na nie. No a druga podkategoria dla mnie to jest jedzenie słodkie. No i tutaj wprawdzie nie było dużej konkurencji, bo ze słodkich rzeczy spróbowaliśmy tylko tych sztrudli tutaj na koniec, ale były one naprawdę przepyszne. Dla mnie ten z jabłkami, z karmelem i z cynamonem to było 10 na 10 absolutnie. Dlatego to jest tutaj dla mnie najlepsza rzecz w tej podkategorii jedzenie słodkie. I to by było na tyle na dzisiaj. Dzięki za dotrwanie do końca. Jeżeli się podobało, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, bądź też subskrypcji, żeby nie przegapić następnych odcinków. A ja już z tego miejsca zapraszam właśnie na następne odcinki na kanale Smaczny Vlog. Dzięki, pozdrawiam ciepło, cześć!